Cześć, Piotr z tej strony, witam wszystkich na moim kanale oraz na poniedziałkowej garści najświeższych informacji z rynku krypto. I jak wiecie, na początku muszę tylko zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna, czy też porada inwestycyjna. To, co powiem w tym filmiku, ma charakter wyłącznie edukacyjny i informacyjny. Dobra, a teraz już przechodzimy do szczegółów. <clears throat> Zapomniałem Wam powiedzieć podczas weekendu, że teraz mamy przedłużony weekend, właściwie w Stanach przedłużony weekend, bo dzisiaj 4 lipca jest tam Dzień Niepodległości, czyli święto, no i rynki finansowe nie pracują, także można się spodziewać tutaj no, spokojnego dnia. Ja zrobiłem ankietę taką, czy podczas tego tygodnia będzie spadek, czy będzie wzrost, czy też będzie spokój. No i tutaj 50% ankietowanych odpowiedziało, że będzie ostry spadek w dół, a 37,5%, że ten weekend będzie spokojny. No i jak widać, te 37,5% miało rację. Z zapowiedzi czy tam ogłoszeń parafialnych muszę Wam powiedzieć, że jeżeli zdążę nagrać, no to we wtorek o godzinie 18 ukaże się kolejny odcinek z serii Historie kryptomilionerów. W czwartek o godzinie 18 ukaże się taki materiał pod tajemniczym tytułem Zarobisz 200 razy, jeżeli mam rację. No i w niedzielę o 18 ukaże się materiał o rynku nieruchomości. Także to by było tyle z ogłoszeń, a teraz przechodzimy się sobie już do wiadomości. No i widzimy, że cena bitcoina wynosi 19 121 dolarów i 54 centy po spadku o 0,3% w ostatnich 24 godzinach. Jeżeli chodzi o ostatnie 7 dni, no to jest spadek ponad 9%. Jeżeli chodzi o Ethera, to jego cena wynosi 1055 dolarów i 10 centów po spadku o 1,43% w ostatnich 24 godzinach. Natomiast jeżeli chodzi o ostatnie 7 dni, no to jest spadek powyżej 13%. I jak sobie zobaczymy tutaj na wykres Bitcoina, no to widzimy, że do tutaj wybicia czy przebicia tej krótkoterminowej linii trendu spadkowego, no tutaj jeszcze sporo brakuje, bo w tej chwili to dziś jest na poziomie powiedzmy około 24 tysięcy. Tutaj możemy narysować tutaj coś takiego, gdzie tutaj mamy przebicie, tak trójkąt, gdzie mamy tutaj przebicie, powiedzmy wybicie w dół, to jest poziom Coś, no, 9, 8, no coś około 19 tysięcy, chociaż można to by było pociągnąć po tych knotach, to jeszcze niżej. Górę tutaj mamy, powiedzmy w tej chwili to by było no coś 20 650, nawet 20 750, ale pamiętajcie, tutaj wszystko te ruchy są takie spokojne i jeżeli będzie dochodziło do wybicia w którąś stronę, to trzeba zwracać uwagę na obroty. Jeżeli tutaj obroty będą duże, no to wtedy te wybicie będzie miało jakby potwierdzenie. Tutaj widziałem, że chyba wczoraj w nocy, tak, czy dzisiaj w nocy było, dwa razy tutaj schodziła cena do chyba 18 900, no i się odbiła, był taki podwójny, czekajcie, zobaczymy sobie tutaj, jeden dzień. O, widzicie, tutaj jest, tak? 18 900, tak, 18 900 mamy podwójny dołek, było wyjście, no ale powrót, także tutaj na razie nic się za bardzo nie dzieje, ale tutaj zobaczcie na taki token Glint, tutaj z BeamSwapa. Zobaczcie, jak ten, tutaj mamy wykres z jednego miesiąca, no wiadomo, że on dużo spadał, ale tu było jakby takie uklepanie dna, tak, można by było narysować taką linię, no i widzimy, że było wyjście i tutaj ładny trend wzrostowy zaczyna się rysować, no i tutaj już praktycznie od dołka mamy wzrost o prawie 100%. Dobra, lecimy sobie dalej. Indeks Fear and Greed wynosi 14 punktów, wzrósł od wczoraj o 3 punkty, no nie wiem, tutaj cena Bitcoina się waha, stoi w miejscu albo lekko się obniża, a tutaj powiedzmy strach jakby spada, a rośnie chciwość, także no trochę dziwne, no ale nieważne. Ważne, że jest 14 punktów. Jak przejdziemy sobie na bąble, no to widzimy, że tym razem tutaj mamy przewaga jest tokenów na zielono i tu prym wiedzie Rune, no ale mamy też dużo na czerwono i tutaj prym wiedzie Hex. Dobra, i teraz przechodzimy sobie do informacji. Tutaj właśnie chciałbym Wam, bo tutaj to pokazywałem wczoraj, ten filmik, że Rafał Zaorski i 700 ETH zaginione ze zbiórki na Big Short Bets. Tak, tutaj, że Tomasz Andel, wieloletni członek TJS, tam wyjaśnił Rafała Zaorskiego. Natomiast tutaj, no to o tym Wam mówiłem wczoraj, tylko chciałbym, znaczy prosiłbym Was, żebyście napisali mi w komentarzach, czy, bo ja szczerze mówiąc nie widziałem, czy ktoś z polskich youtuberów, czy jakiś artykuł na ten temat znaleźliście gdzieś właśnie, że tutaj Rafał Zaorski został wyjaśniony, bo jak Rafał Zaorski wyjaśniał lunatyków, no to widziałem, że na wielu kanałach takie informacje się pojawiały, a tutaj jak został wyjaśniony, ja nie widziałem nigdzie, żeby ktoś o tym wspominał, także dajcie mi znać, no bo wiecie, ja też nie oglądam wszystkiego, ani nie mam dostępu do wszystkiego, tak i nie jestem w stanie wszystkiego zobaczyć, także dajcie mi znać, czy czy ktoś właśnie o tym pisał, bo jestem ciekawy, czy tutaj na polskim rynku właśnie krypto nie działa jakaś grupa wzajemnej adoracji. No i właśnie jestem tego ciekawy, także dajcie znać w komentarzach. A prosiliście mnie również o tutaj wiadomości spoza rynku kryptowalut, także tutaj bym chciał Wam polecić dwa takie filmiki, jeżeli chcecie wiedzieć, co się dzieje na świecie, no to tutaj macie jeden filmik Wojna o Arktykę już trwa, nowa żelazna kurtyna na północy i tutaj doktor Monika Gabriela Bartoszewicz bardzo ciekawie mówi. I drugi filmik tutaj Chiny, USA, czy czeka na starcie cywilizacji na Pacyfiku. No i tutaj filmik jest pod tytułem Zachód się budzi, bo Chińczycy majstrują przy Pacyfiku, a Rosja to tylko przystawka, mówi doktor Joanna Siekiera. No i warto się właśnie, jeżeli ktoś się interesuje sytuacją na świecie i właśnie jakie teraz przygrywki są, a o co idzie gra, no to warto się z tymi filmikami zapoznać. Dobra, a teraz przechodzimy już do wiadomości z rynku krypto. No i mamy tak, że ponad 80% stejkujących Ethereum jest na minusie, no i tylko 17% tutaj graczy na Etherze jest nadal powiedzmy na plusie, tak, no i tutaj co? Ethereum balansuje na krawędzi spadku do terytorium trzycyfrowego. No i tutaj mamy, że tylko niewielka ilość inwestorów, którzy postawili Ethera w łańcuchu Beacon, nadal przynosi zyski, ponieważ tutaj cena właśnie ciągle spada. No i tutaj według badań założyciela Parsec Finance Willa Sheehana aż 83% graczy tutaj na Etherze jest teraz pod wodą, tak, no ponieważ ceny oscylują wokół poziomu 1000 dolarów, no ale może spaść poniżej. Dobra. Kolejna informacja jest taka, że portfel Novi od Meta zakończy działalność tej jesieni, tak, no i tutaj użytkownicy są zachęcani do wycofania środków tak szybko, jak to jest możliwe. No i tutaj ten portfel chyba rok temu Meta wprowadziła, jeżeli dobrze pamiętam, nie chciałbym tutaj, no ale nie wiem, czy to jest napisane. Dobra, nieistotne. W każdym razie Meta wycofuje tę działalność tego portfela. Dobra, kolejna informacja jest taka, że Tether obniża stan posiadania papierów komercyjnych do 4 miliardów dolarów, tak? I tutaj emitent stablecoinów twierdzi, że jego celem jest zmniejszenie posiadanych papierów komercyjnych do zera. No i tutaj no, USDT firmy Tether pozostaje dominującym stablecoinem na rynku pomimo FUD-u wokół tej monety.
Dobra, kolejna informacja jest taka, że Bitcoin upadnie, nawet jeśli osiągnie 100 tysięcy dolarów, ostrzega autor Czarnego Łabędzia. I tutaj Nassim Taleb tak uważa, że cały projekt Bitcoina ostatecznie okaże się porażką, tak? No i tutaj słynny matematyk wyjaśni, że właśnie Bitcoin zawiódł jako zabezpieczenie przed inflacją, no i wykazał odwrotne właściwości podobne do ryzykownych aktywów. Także tutaj, co on jeszcze tutaj nazywa? Aha, nazywa Bitcoina sztuczką i otwartym schematem Ponziego, tak? No ciekawe podejście. Kolejna informacja jest taka, że Bitcoin osiągnie 95 tysięcy dolarów do końca 2024 roku, no a MicroStrategy straciło 3,4 miliarda dolarów, oczywiście licząc od szczytu, czyli od tego ATH na Bitcoinie, tak? No tutaj różne mamy takie analizy się teraz pojawiają, tak? Gdzie tutaj jest to? Aha, jest tutaj, że Bitcoin osiągnie 95 tysięcy do końca 2024 roku, tak uważa co Mark Palmer, szef działu badań nad aktywami cyfrowymi, tak? Dobra. Kolejna informacja jest taka, że Warren Buffett odda swoją fortunę, 99% majątku przekazuje na cele charytatywne. Tak, w 2006 roku zobowiązał się do oddania 85% swoich akcji na cele charytatywne, przeznaczając dla fundacji tutaj Gatesów. No a później przyrzekł, że kwota przekazana na cele filantropijne będzie równa 99% jego majątku i może być to nawet 100 miliardów dolarów. I tutaj dołączył do tej listy, które otrzymają pieniądze, własną fundację Thompson Buffett Foundation. Kolejna informacja tutaj jest taka, że utopia peer-to-peer, nareszcie bezpieczna przestrzeń w internecie. No i tutaj widzimy, że podobno ona gwarantuje 100% bezpieczeństwa. Nikt nie może nic zhakować, odszyfrować, ukraść ani zmienić. W związku z tym utopia peer-to-peer jest bezpieczniejsza niż jakikolwiek inny komunikator, przeglądarka lub aplikacja. No i oni tutaj, aha, tu jest jak korzystać, ale że oni tu będą mieli U-Wallet, tak, na którym będą niewykrywalne transakcje, anonimowe transakcje, no to nie wiem, bo jeżeli jest na blockchainie, no to nie jest anonimowe. Co tu będzie? Anonimowa przeglądarka, bezpieczny komunikator i poufny e-mail. Dobra, kolejna informacja jest taka, że średnia opłata za gaz na Ethereum spada do 1,57 dolarów, no i jest to najniżej od 2020 roku. I tutaj widzimy, że przez prawie 2 lata między styczniem 2021 a majem 2022 średnia opłata za gaz wymagana przez sieć Ethereum wynosiła około 40 dolarów, a 1 maja 2022 roku sieć odnotowała najwyższy średni dzienny koszt gazu wynoszący tutaj ponad 196 dolarów. Kolejna informacja jest taka, no bessa i co z tego, mówi mistrz świata w szachach Gary Kasparow. No i tutaj co on powiedział? Powiedział, że aha, zaraz momencik. Aha, Kasparow dodał, że uważa, że 99% wszystkich monet to gówno, ale wyraził, że zarówno Bitcoin, jak i Ether są już zintegrowane z tradycyjnymi rynkami finansowymi ze względu na ostatnie wahania cen. No i tutaj powiedział, że straci trochę więcej, ale też więcej zyskają, co pokazują, że one są już zintegrowane z systemem finansowym. No i na tym polega cała historia giełdy. Chodzi o ludzi, którzy zarabiają mnóstwo pieniędzy, a potem dużo tracą. Ale w tej chwili, nawet nie rozpoznając tego, rynki finansowe już włączyły do systemu Bitcoina, tutaj i Ethera oraz inne powiązane waluty. Tu też twierdzi, że rynek NFT odbije. No to wiecie, no nic jakby odkrywczego nie powiedział, no na rynkach finansowych, no rynki finansowe są cykliczne, no i bessa przeplata się z hossą, tak? Dobra, tutaj mamy informację, że fundusz hedgingowy kryptowalut Three Arrows Capital złożył w piątek wniosek o ogłoszenie upadłości na podstawie rozdziału 15 w Federalnym Sądzie Upadłościowym w południowym dystrykcie Nowego Jorku, mając nadzieję na ochronę swoich amerykańskich aktywów po tym, jak sąd na brytyjskich Wyspach Dziewiczych nakazał likwidację firmy tutaj w ubiegłym tygodniu. Kolejna informacja jest taka, że Circle wybiera New York Community Bank jako swojego najnowszego powiernika rezerw USDC. No i to jest trochę dziwne, zaraz Wam przeczytam dalej. Tutaj nowo ogłoszone partnerstwo to pierwszy przypadek, w którym bank społecznościowy pełni funkcję powiernika rezerw stablecoina. No i tutaj właśnie Circle wybrał bank społeczny w stanie Nowy Jork jako swojego najnowszego dostawcę, znaczy tutaj tak powierniczego dla rezerw USDC. No i tutaj wiadomość ta pojawiła się kilka miesięcy po tym, jak emitent stablecoina ogłosił, że gigant z Wall Street, Bank New York Mellon, jest głównym depozytariuszem USDC. Tak, no i tutaj widzimy, że w porównaniu do tutaj Bank New York Mellon, który przechowuje aktywa o wartości około 45 bilionów dolarów, New York Community Bank jest stosunkowo małym bankiem, który do końca marca 2022 roku miał aktywa o wysokości 61 miliardów dolarów, no a sam USDC chyba ma tutaj kapitalizację na poziomie 55 miliardów dolarów, także to no trochę dziwne posunięcie.
Dobra, kolejna informacja jest taka, że milenialsi z USA posiadają więcej kryptowalut niż funduszy powierniczych. No i tutaj według badań przeprowadzonych przez firmę inwestycyjną Alto 40% amerykańskich milenialsów w wieku od 26 do 41 lat posiada kryptowaluty. No i badanie oszacowało, że prawie taki sam udział osób posiada akcje. Sondaż tutaj poinformował, że więcej milenialsów z USA rozdysponowało część swojego bogactwa na kryptowaluty niż tych, którzy mieli do czynienia tutaj z funduszami. 70% hodlerów włączyło aktywa cyfrowe również do swoich indywidualnych kont emerytalnych. No i ponadto zdecydowana większość Amerykanów w tej grupie wiekowej, którzy jeszcze nie posiadają kryptowalut, rozważa wejście do tego ekosystemu w najbliższej przyszłości. Kolejna informacja jest taka, że Stany Zjednoczone i Wielka Brytania szykują się do współpracy w zakresie regulacji kryptowalut. No i tutaj ostatnia informacja jest bardzo ciekawa, która może znowu namieszać na świecie, no pod warunkiem, że zostanie tutaj przyjęta i zaakceptowana. A mianowicie meksykańska senator Indira Kempis zaproponowała projekt ustawy, aby uczynić bitcoina prawnym czy też legalnym środkiem płatniczym w tym kraju. No i tutaj powodem podanym właśnie przez senator jest wypełnienie luki między dostępem do produktów finansowych a edukacją dla obywateli Meksyku. No i tutaj widzimy, że właśnie ta senator przedstawiła dwie propozycje zmiany prawa w kwietniu 2021 roku, ale żadna z nich nie wspominała o bitcoinach ani o innych kryptowalutach. No a oczywiście Bank Centralny Meksyku był przeciwny wprowadzeniu bitcoina do systemu finansowego kraju. No ale to jest zgodnie z tym, co przedstawiła właśnie ta senator, około 56%, słuchajcie, aż 56% populacji Meksyku nie ma dostępu do kont bankowych. No i oznacza to, że ponad 67 milionów osób nadal nie ma dostępu do jednego z podstawowych instrumentów finansowych. No a około 68% obywateli Meksyku nie ma wykształcenia finansowego. No i tutaj jak widzimy, że proponowana ustawa jest jednak sprzeczna z ustalonym kursem rządu i Banku Centralnego Meksyku, no bo Bank Centralny w styczniu ogłosił, że pracuje nad stworzeniem cyfrowego peso, czyli własnej cyfrowej waluty Banku Centralnego CBDC i oczekiwano, że wejdzie i zacznie obowiązywać te CBDC od 2024 roku, aby pomóc Meksykanom i ich problemom związanymi z wyłączeniem finansowym. Także to by było wszystko, co miałem do przedstawienia. Dziękuję za oglądnięcie i wysłuchanie tego materiału. No i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć!